Mysłowice mają też swoją bardzo niechlubną historię i bardzo, bardzo czarną kartę. Był to największy punkt w Europie, nie wiadomo czy na świecie, handlu żywym towarem. I na czym to polegało? Również pan się w to zaangażował. Z tego, albo z tego tłumu wyło-, wyławiano młode, atrakcyjne dziewczyny. To były dziewczyny w wieku tak między siedemnaście a dziewiętnaście, dwadzieścia lat. Albo pan miał swoich agentów, którzy jeździli po zaborze austriackim i zaborze rosyjskim, albo zapuszczali się nawet dalej i tam namawiali ładne, atrakcyjne y, dziewczyny do wyjazdu, gwarantując im posadę, pokojówki, kucharki, pomocy domowej, no trochę lepiej wykształcone dam do towarzystwa, pracy w dobrym sklepie, pracy w kawiarni. No i te panienki szły z-, złapać, tak?
Dawały się złapać na ten lep.
Mówiono, że zapłaci się im podróż, a one potem z dochodów mm. będą to spłacały. Te dziewczyny lądowały w Mysłowicach, nie przechodziły legalnie przez tę całą odprawę, tylko były szmuglowane do pociągów i ten szmugiel odbywał się na dość dużą skalę.